Więc my postanowiliśmy przyjść do Państwa z takim prostym pytaniem. Pomożecie? Gdybym cię, Jasieńku, w wodzie zobaczyła, to bym ja za tobą do wody wskoczyła. I uwaga, przenosimy się gdzie? Na Śląsk i zasiali górale owies, owies. Od końca do końca, tak jest, tak jest. Hej, tam na polu w Bobelicach bombela, bombela. Nie podoba mi się inna, tylko ta, tylko ta. Tam na polu w Bobelicach bombela, bombela. Nie podoba mi się inna, tylko ta, tylko ta. I przenosimy się gdzie? W góry. Hej! Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, powiadali, hej, ze Janicka porubali. Hej, porubały go orawiony, hej, za owiecki, za barany. A teraz gdzie się przenosimy? Na zieloną Ukrainę. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej. I wszyscy! Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. A teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy.